Mój projekt jednak nie odbędzie się na Malcie, bo zrobiłem co w mojej mocy, żeby mój projekt odbył się na Malcie, ale okazało się, że Malta po prostu ma zbyt tanie domy. My byśmy chcieli taki za kilkaset tysięcy, a oni mają tylko takie do 100, a nawet jak znalazłem jeden dzisiaj za 200, to i tak wyglądają tak, że mógłbym się bać tam spać, nie? Pomimo, że za 200 koła. Więc po prostu musimy polecieć w inne miejsce, już wiem w jakie. Ale nie mogę na razie zdradzać. Pozdrawiam Ustkę. O co chodzi? 20k? No, że dodam 20k tapnięć miało być.
20, tak.
Więc mój projekt nie odbędzie się. Gala i projekt nie odbędzie się na Malcie. A nie chcę jeszcze zdradzać, ale info do wszystkich fighterów, dzwońcie. Mamy mnóstwo kabony, piszcie, kto by chciał zawalczyć na mojej gali.
Dzięki, Mariusz.
Możecie pisać, dzwonić, mailować, wysyłać gołębie pocztowe.
Wiesz, po co ja tu jestem? Po prostu, żeby, wiesz, ten obrazek lepiej wyglądał, nie?
Tak, wiesz, piękne widoki, basen, models from Poland.
To tło, nie?